Poprzedni tydzień dwie, dwa jubileusze, dwóch solenizantów. Jeremi Obidziński, nasz młodszy kolega z rocznika dwa tysiące trzy. Wszystkiego najlepszego, Jeremi. Tak jak tutaj na fanpage'u życzenia były zamieszczone. Systematyczności, zdrowia i zapału do ciężkiej pracy, zdrówka.
Zdrówka, uśmiechu, wytrwałości.
Na pewno to przyniesie, przyniesie owoc.
Pracuj dalej nad sobą. Może coś z tego będzie. O, brawa, brawa dla niego, tak?
Masz, masz, masz klapeczki?
I drugi kolega jeszcze, tak?
No i dzisiaj Łukasz Półtorak, na trochę może te, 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 te święto dzisiaj yy, nie poszło tak jak, tak jak trzeba, bo i po, po, po chorobie grałeś i jeszcze taki przypadek w meczu, ale to się zdarza. Niemniej jednak wszystkiego najlepszego, pracuj i tak dalej, bo praca, którą ostatnio wykonałeś, to widać, zapoczętowała. Jest forma sportowa coraz lepsza, takich samych, a nawet może lepszych wyników w szkole i będziemy z siebie, będziemy z siebie dumni.
Wszystkiego dobrego, zdrówka, uśmiechu na co dzień. Pracuj dalej nad sobą, będzie dobrze. Sukcesów.
Poczęstunek słodki od Jeremiego, proszę bardzo. Na razie zrobimy jedną kolejeczkę, może się na drugą uda załapać.
Tylko po jednym, nie?
Na razie. Na otarcie łez.
Panowie, mimo że mecz został przegrany, ale zawodnika meczu żeśmy i tak wybrali.
Tak.
Bo nie będziemy się sugerować tylko też wynikiem samym. Trenerze, zawodnik meczu?
Zawodnik meczu.
Bo są dwie kandydatury, to którą trener wybiera?
Wybieram Adama.
Adam Pilch, tak? Adam Pilch?
Tak, ale Adama Szczota też wyróżniamy za, za ambicje, zaangażowanie. Yy, niespodzianka, niespodzianka w poniedziałek, tak? Dzisiaj się, dzisiaj się dzisiaj się.
Adam też wyróżniony.
Dobra, druga kolejeczka, ja sobie wezmę tego niebieskiego, bo to jest przytomność spróbować, co to jest.